Witam Państwa bardzo serdecznie na losowaniu zestawu par turnieju Puchar Marszałka Województwa Śląskiego Jakuba Chełstowskiego w kategorii U dziesięć dziewcząt. Dziewczyny zagrają dwunastego czerwca, będzie to ostatni dzień trzydniowego turnieju Silesia Cup, a zagrają tutaj reprezentacje podokręgów, dwunastu podokręgów Śląskiego Związku Piłki Nożnej. W naszej kuli jest dwanaście kulek. Za chwilę rozlosuję drużyny, które zagrają na boiskach od numeru jeden do numeru sześć. Drużyny, które... Drużyna, która przegra w rywalizacji, spada na boisko, a drużyna, która wygra, awansuje. Oczywiście z boiska numer jeden nie można awansować wyżej, tylko się zostaje na tym boisku, tak jak nie można spaść z boiska numer sześć. Drużyna na tym boisku zostaje. Jest to... Dzieci szybko załapią podczas rywalizacji na zielonej murawie. Także przechodzę do losowania. Wylosuję teraz drużyny, które zagrają na boisku numer jeden. A jest to podokręg Zabrze. A rywalem podokręgu Zabrze będzie reprezentacja podokręgu Bielsko-Biała. Teraz wylosuję dwa podokręgi, które zagrają na boisku numer sześć. Jest to zespół, jest to kadra podokręgu Bytom. A przeciwnikiem podokręgu Bytom będzie podokręg Częstochowa. Teraz rozlosuję parę na boisku numer dwa. Podokręg Żywiec. Podokręg Żywiec zagra z podokręgiem Rybnik. Teraz czas na losowanie drużyn kadr podokręgów, które zagrają na boisku numer pięć. Jest to podokręg Sosnowiec. Zes drużyna podokręgu Sosnowiec zagra z podokręgiem Racibórz.
Teraz przedostatnia para, boisko numer trzy. Podokręg Katowice. Podokręg Katowice zmierzy się z podokręgiem Lubiniec. I ostatnia para w kategorii U dziesięć dziewcząt. Kadra podokręgu Tychy. I tu oczywiście już nie może być inaczej, jak kadra podokręgu Skoczów. dwunastego czerwca na Stadionie Śląskim w kategorii U dziesięć dziewcząt kadr podokręgów zagrają podokręg Zabrze z Bielsko-Biała, Żywiec zmierzy się z Rybnikiem, Katowice z Lublińcem. Na boisku numer cztery podokręg Tychy podejmie podokręg Skoczów. Na boisku numer pięć podokręg Sosnowiec z podokręgiem Racibórz i na boisku numer sześć podokręg Bytom zagra z podokręgiem Częstochowa. Jak Państwo mogli zaobserwować w poprzednich dniach, odbyły się wszystkie cztery losowania. To dzisiejsze losowanie było ostatnim. Także zapraszam już od dziesiątego do dwunastego na Stadion Śląski. Tam rywalizacja dziewcząt i chłopców. Także drużyny w każdej kategorii zagrają o ten puchar marszałka. Także będą miały zaszczyt otrzymania takiego pucharu z rąk marszałka województwa śląskiego Jakuba Chełstowskiego i nie tylko. Także dziękuję Państwu bardzo za uwagę i zapraszam do śledzenia naszych mediów społecznościowych. Do widzenia.